Hejcie widzowie moi drodzy!
Wszystkim cię siema.
Siema!
Jestem Makapaka Marek.
Tak, gramy dzisiaj na najnowszej wersji.
No.
Ten, dobra, ja otwieram kit gracz.
No. No, Survival Extreme.
Tak, tutaj dobra, gramy kit gracz.
A.
Do graczy mnie, do jeden z graczy mnie poprosił ten. Dobra, to wylosujemy.
Bo ja coś bardzo fajnego dostałem.
Co? No bardzo fajnego, ja, ja.
A gdzie jest, ee, a gdzie jest skrzynia?
E, tam, zaraz chodź, ja ci pokażę. Chodź, ja ci...
E, a tu się nawet bić się da. O tu.
Tak, tu jest skrzynia. No i ja tam, ja wylosowałem trzydzieści dwa marchewki.
Dobra. Masz sobie.
Dobra.
A gracz oddałem ten prezent.
Dobra, chodź, ja ci, da, ja ci dam w wymieniarce, ja ci dam w wymieniarce.
E, a, a ty gdzie jesteś? A tu. No.
Chodź, ja ci dam, ja ci dam w wymieniarce. Fajną rzecz, tutaj są wymieniarki. E, dobra. E, dobra, e, trzymaj.
Dzięki.
Proszę.
I to koniec, tak? Dobrze.
Tak, to koniec.
A co, tarczę można kolorować?
No.
A nie, a... Nie, nie o to mi chodziło, nie. Ja myślałem, że na nową wersję coś się dodało z tarczą.
Ale nie. Ale nie, ze zbroją się dodało, można kolorować zbroję.
No ja wiem, ja wiem, że ze zbroją się dodało.
Ale...
To ja jeszcze przed onowieniem wiedziałem.
Mm, ja też wiedziałem na, na tych, dobra. No to co tutaj robimy? Co, co tutaj robimy?
Nie wiem, choć kogoś zabić.
Dobra. Idziemy kogoś utłuc.
Ja raczej nie umrze. Ja, ja na tamtym, na jeden kropka dziewiętnaście coś tam yy, dobrze ten.
Zaraz zobaczę, czy jest Vincent. Wi... Nie ma, nie ma Vincenta. Bo on chciał ze mną soję na odcinku, napisał.
Jezus, ale oni są silni.
Dobra. Nie.
Dawaj się bijemy z nimi.
O kurde, żelazny! O nie, wyrzuciłem!
No oni są...
Mam tu na szczęście!
Ma... Masz?
Mam na szczęście!
A to dobrze.
Teraz, dobra, uwaga.
Nie.
Uwaga, dobra. Żelazny jest. Prawie by był, prawie by był. Tutaj jest, są zacięte...
Prawie bym...
Zacię, zacięte walki. Ale prawie...
O, ja go zawaliłem, mam, mam siekierę kamienną.
Dobra, mam, walnąłem! O!
Siekierę kamienną mam.
Masz siekierę kamienną?
Super. Siema, chłopek. Masz?
A to daj, daj do Ender Chesta sobie drewnianą.
A. Ja już wyrzuciłem. No dobra, nie ma. Czy ty masz y, kamienną, po co ci drewniana?
Ale nie do Ender Chesta, jakby nie... Ej, Marko! Nie, nie, uciekaj!
Ała, uciekam, uciekam. To jakiś cheater. Mnie bije.
Ja, ja idę od drugiej strony, ja od drugiej strony będę ci pomagał.
Nie, raczej zginę raczej.
Zginiesz.
No.
Zginąłeś?
No.
No to tyle, no to tyle na, to byłeś tyle na odcinku.
Jakiś dobry, nie wiem.
Bo,
No.
nie no, nie będziesz jeszcze, będziesz jeszcze w siódmej minucie prawdopodobnie będziesz.
Tyle mnie na odcinku.
Dobra, je.
Śmietnie.
E, a dobra, no to co możemy tutaj zrobić? Jesteś specjalistą od Minecrafta.
Ja, ja zobaczę parkura. A ty byłeś na parkurze?
Byłem na parkurze, ja, ja wygrałem go.
Aha, ja myślę, że ja też wygram, bo ja jestem mega dobry w parkuru.
Easy jest, ale ten, ty jesteś, ty jesteś ten specjalistą od Minecrafta, prawda?
No, e, no, można powiedzieć ze wszystkiego. Ale ja, z czego, jeżeli tak ogólnie?
Nie wiem, jesteś na pewno dużo lepszy ode, ode mnie w Minecrafta.
No nie wiem.
No bo ja myślę, ja myślę, że tak.
Możliwie.
To ten.
A czemu taki mały parkour?
Nie wiem.
Ja nie wiem, możliwie. Ja go z pierwszego razu y, przeszedłem. Naprawdę.
No wiem, on jest easy.
No.
Dobra.
Tamten był trudniejszy, co tamten.
Mhm. Ale tamtego się dało szczytować od tyłu.
No i fajnie było. Ja bym tak powiedział, że fajnie było, że można było tak przeczytować. Ten, ten jest fajny pomysł, ale jakiś taki za ten, za głupy. No jak za głupi?
Dobra, zaraz.
Za easy.
Dobra, walnąłem gościa.
Aha.
To takie P V P troszkę tutaj się zrobiło. Gościu chce ode mnie.
To jak, jak wyjdę ze szpitalu, to gdzie idziemy? Na ten, na surviwal, czy tutaj po prostu będziemy jakichś tych...
Na P V P. Na P V P.
Dobra. Lubię to. Tylko nie, nie wtedy, kiedy mnie zabijają łatwo.
Gościu jakiś Spider-Man.
A masz jakąś jeszcze drewnianą?
Spider-Man. Mam drewnianą. No nie mam drewnianej, to zużyłeś wszystko. Musi, musi, musi mi wydropić teraz.
No dobra, jakiś, nie wiem, gościu mi wyrzuci, no to będę się bił. W sumie kamienny miecz jest też bardzo dobry.
Dobra, ja, mo ja może...
Bo, bo szybciej bije. Bo szybciej bije.
Ja zobaczę w skrzynce tej. A czasami tutaj gracze normalnie...
Ja ogólnie, ja ogólnie za te wakacje zatrenowałem się bardzo w P V P i teraz normalnie myślę, że jakiegoś, nie wiem, gracza mógłbym, nawet miałbym szansę zabić gracza z siekierą kamienną na łapki.
A, i teraz... I teraz ty... A. Na łapki?
No.
Było raz, pamiętasz chest P V P?
Tak.
Na R G M C P L.
Tak, pamiętam przez P V P na R G M C.
No, no to ja po prostu tam każdego zabijam. Ja po prostu raz zabiłem trzech y, graczy, którzy...
Ej, kamienny miecz dla ciebie może być.
Po prostu trzech graczy sam zabiłem po prostu.
Dobra, ja tutaj, ja, ja tutaj P V P. Dobra, mam kamienne miecze dla ciebie mam. Mam kam-, mam dre-, dwie, dwie kamienne siekiery, jeden drewnianą i jedną dre-, no, jedną drewnianą, dwie kamienne i jeden miecz kamienny.
O, to dobrze. Hmm. A ty połóż do Ender Chesta.
Dobra. Ja, ja ci...
Niektóre. A kamienny miecz mi daj, okej?
A nie chcesz siekiery? Kamiennej.
Siekierę? A, dobrze, że... Bo ja nie usłyszałem, że masz drugą. No. Dobrze, no to fajnie. No to chcę siekierę.
Dobra, jesteś już?
Nie jeszcze, jeszcze muszę minuta.
A ile jest? A minuta.
Mało w sumie.
Mało w sumie.
A wiesz, że na tamtym e, trybie dało się wejść na szpital, na dach?
A, to fajnie. A, ale, a jakby co to tak...
No. Ja wchodziłem dużo razy.
A jakby co widzowie, to jest taki luźniejszy odcinek, taki na luzie odcinek. Taki pokazać powrót do Minecraft.
No. Ja ogólnie to tam nawet netheryt zdobyłem.
A. Ale ten, to po taki na spokojnie powrót do Minecrafta.
Na diamentową stawkę.
U mnie dawno nie było Minecrafta. Nie no, w sumie, nie no, w sumie był dwa odcinki temu.
No.
Gdzie spotkałem Herobrine'a realnego.
A, a ogólnie na tamtym serwerze, na tamtym, wiesz.
A ty widziałeś, jak spotkałem tego realnego Herobrine'a na odcinku?
No, widziałem. Bardzo fajny był. Ja się przestraszyłem.
Jak on się darł. O, zdobyłem dwa, dwa, dwa drewna.
Ja, ja kiedy zobaczyłem Herobrine'a, ja z krzesła spadłem.
Ale wiesz, to trzeba by było ten, live'a, live'a zrobić z tego serwera, bo tu takie... Live, live był dużo fajniej, fajniej.
Tutaj jestem, Janek, tutaj jest z tyłu.
Gdzie? Tu, siema. Dobra, chodź. Ty masz swój oryginalny skin.
<laughs> No, oryginalny był. Nie no, na Javie jakoś tak się gra, nie wiem, z tym skinem i fajnie.
Bardzo.
Daj do wymieniarki, tam bezpieczniej będzie.
Dobra. A tam ktoś jest.
Jezus, nie, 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 tutaj nie.
To tu.
Tam można.
Dobra, e, masz.
Masz.
Ale jakoś, jakoś krzywo spadło tam.
No to ma, masz. <laughs>
Dzięki. E. A mogę miecz?
Nie.
Ale daj mi miecz.
Czemu?
Ono jest okej, ale jak się połamie, okej?
Dobra, jak się połamie. A to zdobędziemy, zdobędziemy, zdobędziemy na pewno więcej.
Bo jest, bo jest żelazno ten.
Zdobędziemy.
Jest to na trochę ten.
I pamiętajcie, widzowie, że ten na sto subskrypcji live będzie.
Jak na to? Live? A z czego? Z Minecraftu.
No pewnie tak, bo to jest naj, on jest najfajniejszy do robienia live'ów. I ten serwer chyba będzie. Ale nie, ale to widzowie zagłosują na film, na ankiecie zagłosują.
Lepiej tak nie wychodź, bo...
A na, a na ankiecie zagłosują. A tam gracze się biją, zobacz, tam... Oni na łapki się biją.
Jestem debil.
Nie no, idźmy tam, no i im wkopmy.
Ej, dawaj idziemy, dobra. Dawaj idziemy.
Kopiemy im.
Czekaj.
Chodź to ty. Dobra, mam, mam, mam złoty miecz, mam, na, mam, mam złoty miecz.
O dobra, zabita. Masz?
Mam złoty miecz. Zdobyłem. Złoty miecz zdobyłem, jakby co.
Jest indeks jakiś ubiega. O, zabiłem!
Ej, i złoto też normalnie leży wszystko na...
Ile ja zabiłem graczy?
Ile?
Dobra, o mało nie umarłem. Ja zabiłem normalnie trzech graczy.
A masz chleb?
Dużo mam bardzo.
A no to on sobie zjedz go.
A mogę, a mogę mieć, bo mi się za chwilę siekiera połamie.
Dobra, złoty czy kamienny?
Daj kamienny.
Daj kamienia.
Ale nie mam kamienia.
A ja mam.
A fajnie.
Nie wiem, co ci skraftuję. Dobra, ma, masz.
Daj kamienny miecz.
Tu? To ty?
No to ja. Daj tutaj.
Ma, masz.
Jakoś. To i tak nie jest jakiś surowiec. Aha.
Wszyscy chcieli, widzisz? Wszyscy by chcieli go.
Ja będę tak biegał se.
A to fajnie. To bardzo fajnie nawet.
No będę se po prostu na F zmieniał.
Nie no, goście na łapki się biją.
A ty tam już. Jak się ty tam teleportowałeś?
Normalnie. Gościu zabił pandę.
Jak szybko on się regeneruje. Jaki to fajny mieczyk, serio.
Dobra, jak ja tym z gościem, co ma złoty miecz, walczę.
Ja twoje itemy zbiorę. Tak, możesz. Ja go walnąłem.
<laughs>
O Jezus!
O matko, nie, lepiej z tym nie, lepiej
Dawaj tego zabijamy. Tego trzeba zabić jakoś.
tego złotego.
No.
Zaraz ja z tyłu jestem, ja z tyłu jestem.
Ogólnie fajnie, że tu da się popychać.
Patrz, co ja robię. Uważaj, bo to ten złoty gościu.
Ogólnie ja teraz regeneruję ze życia.
A, dobra. Ale to w sumie już zaraz, no to już dziesięć minut mieliśmy nagrywać, tak?
No mniej więcej.
No to już dwanaście nagrywamy.
To nic, póki co nie zaszkodzi, myślę.
Dobra, do czternastu dociągniemy.
No mniej więcej tam do czternastu, do piętnastu i jakoś tak.
Będzie fajnie, będzie fajnie. Nie, gość, tego trzeba gość.
Ale słabo mnie walnął. On chyba Minecraft to nie, nie zaczytał jak stosował.
Ej, tam, tam, tam gościu, tam. Tam gościu, tak, tam gościu.
Idziemy tam? Daj biegniemy tam po prostu tak na raz, dwa, trzy.
Ale to jest ale nie, tutaj ten złoty jest.
My go razem załatwimy.
No dobra, dawaj.
Dobra. A co tam było?
Tam gościu. Kurde, tam diaksowi.
Jezus! Mnie za... Zabił mnie. No fajnie.
Ale mam siekierę, mam siekierę dla ciebie. Kurde, prawie jakbym gościu walnął skryta, no ja nie mam prawie H P.
A umarłeś?
Nie.
A to fajnie.
Jeden i pół serduszka, jeden i pół serduszka mam.
O, no to na...
No to ja myślę, że teraz skończymy, w tej powinniśmy skończyć.
No, trzeba kończyć.
No to pa widzowie, to był na dzisiaj odcinek, taki luźny.
Pa.
To pan, co?
Pa.
Pamiętajcie, odcinki będą co w dwa dni. To pa.
No, subskrybujcie Jana Kokosa i mnie.
Dobra, to pa.
No, pa pa.
Aha.